Zapraszam Cię, kochanie, na oglądanie. Znajdujemy się teraz na targu z warzywami. Jejku, jakie tu są piękne owoce i warzywa.
Kalimera.
Wow, mam. Ile bierzecie takie butele?
Soczek świeży wyciskany z granata, normalnie jak walnę teraz bombę, to będzie normalnie jozyna. Dzisiaj, kochani, byliśmy na greckim targu. Kupiliśmy dużo warzyw, owoców, znaczy dużo, no dla mnie dużo, słuchajcie. Pół euro za szczypior z dymką, ale będzie się dymić, ale będzie dymanko. <laughs> Słuchajcie, kupiliśmy papryczkę zajebistą, no tak mi smakuje tutaj ta papryka, słuchajcie. 2 euro, pomidorki 1 euro, zobaczcie, jakie fajne pomarańczki. Prosto z drzewa normalnie, słuchajcie, za 1 euro. I soczek świeżo wyciskany, słuchajcie, prosto z granata. Słuchajcie, normalnie jak walnę granata staremu, to normalnie będzie zajebiście. <laughs> Właśnie, kochani, znajdujemy się na Stadionie Olimpijskim, który jest wykonany cały z marmuru. Słuchajcie, robi wrażenie! Jesteśmy w Mediolanie! Niech komuś dzisiaj. <laughs> Zobaczcie, jak to jest pięknie, no po prostu zrywa papę z dachu. Jak wlizę po tych schodach na górę, to spokojnie mogę dzisiaj opierdzielić podwójnego kepsa. Woo! Ja pierdulę. Tutaj z tej perspektywy jest widok na Akropol. Jejku, jakie to jest, słuchajcie, to jest niesamowite, jakie to są piękne widoczki, naprawdę. Wow!
Chyba przelecę cały ten stadion.
Mnie byś przeleciał. Tata, przebiegłbyś ten cały stadion? Mama, z czego ty się śmiejesz? Przecież ja nie znam człowieku numeru na ten. Na karetkę. Zawał murowany. Ja już widzę, jakby stary tak przeleciał cały ten stadion, 3 dni by leżał, bo by go normalnie koszonki bolały. Ja nie lepsza.